Nazywam się Tymon Chołoniewski. Pokażę Wam teraz, jak zrobić taką gumkę. Mam tu na ręce trochę. Takie. Potrzebne nam będą kilka gumek. Yy, no. Powinno ich być dwadzieścia pięć co najmniej. Jak ktoś ma dużą rękę, to więcej, a jak ktoś ma malutką, to nie musi tak dużo. Tutaj mam takie, takie kilka. Jeszcze potrzebne nam będą takie haczyki. Ja mam haczyki S, ale są też hacy, haczyki C. Ja tu mam takie też urządzenie i szydełko. Najpierw naciąga się tak. Przepraszam, źle. Najpierw na ósemkę. Tak, takie osiem się robi gumek, takie. Tak, teraz naciągamy na to taką ósemkę. Ja to robię w taki sposób, że najpierw gumkę nakładam na to, potem kręcę tak i wkładam tu. Teraz z tą gumką zjeżdżamy na sam dół, bierzemy kolejną, wkładamy tutaj, no teraz już normalnie, nie na ósemkę. Teraz szydełkiem, najłatwiej od tej strony, robimy tak i przeciągamy w tą stronę. Tutaj. Mhm. Tutaj tak samo. I powinno nam wyjść z tej strony takie kółeczko. Teraz to naciągamy na dół. Bierzemy inną gumkę, nakładamy tu. Teraz już cały czas będzie normalnie, nie na ósemkę. Nakładamy na to. Znowu ściągamy na dół. Bierzemy kolejną. I tak w kółko. Teraz yy, pokażę Wam już, co na końcu wyjdzie. W końcu będziemy robić tak po kolei. Takie gumki nam będą wychodziły. O, tak można rozciągać. No i robi się kolejne. Tutaj ja mam te zwykłe gumki takie, niekolorowe, a takie gumki błyszczące to są tak naprawdę odblaskowe. Mi się tutaj trafiła jedna, jedyna czarna. E, są czarne, więcej jest też, ale ja mam tylko jedną. I jeśli Wam łatwiej e, jest z haczykami C, wyglądają one tak, tak, e, to możecie kupić sobie w jakimś kiosku. W niektórych zestawach nie, jest, nie są takie haczyki sy, tylko właśnie cy.
Potem, jak już będzie nam wychodził taki sznurek, kończymy robić taki sznurek długi z dwudziestu pięciu gumek takich. Gumki są takie albo takie, różne kolory. To potem, czekajcie, tu jedno rozłączę bransoletkę. O, tak. To hacz, ta, taki, taki wisiorek, są też cy, już to mówiłem, wkładamy na to, a z drugim końcem robimy dokładnie tak samo. Bierzemy tak i wkładamy tutaj. O, i wychodzi nam taka bransoletka. Dużo ich mam. Jeszcze rodzicom swoim zrobiłem. Każdy rodziców ma po dwie, więc w jeden dzień ja zrobiłem już dwanaście. Znaczy nie, ja zrobiłem jedenaście, a mój tata, który to właśnie filmuje, zrobił taką. Dzięki temu, że są też takie przeźroczyste bransoletki, to haczyk wygląda jak zwykła bransoletka. Zwykła gumka. I tak kończymy.